Cześć, właśnie będziemy... Siemanko. Właśnie będziemy tutaj... Jezu, to przeszkadza. Pokażę wam album z kartami Trading Card Game. To jest Łączy nas piłka. Widzicie, on wygląda o tak. Się tak otwiera, ale to oczywiście tu nie są same polskie, nie mam też wszystkich. I właśnie tak, okej, otworzę. I tu mamy Jezu, to przeczytaj na samym początku takie coś. Tu mamy na przykład coś takiego, pokażę wam na jego przykładzie. Robert Lewandowski, tu jest z każdym. Tu pokazane są karty, one się nazywają numer karty, wiek, wzrost, pozycja, doświadczenie, siła ataku, imię, nazwisko, rodzaj karty. Karta jest meczowa. A tu wam pokażę. Meczowa. Premium Ultra, Premium Mega, Premium Gold, Limited Edition. Nie wiem, czy to się tak czyta. Mamy taką kartę jeszcze. Ona jest bardzo ładna. Ona jest ze starszych jeszcze wieków. Takie były karty. I mamy bramkarz, polski bramkarz Wojciech Szczęsny. To w takiej pozycji jest kolejny bramkarz Wojciech Szczęsny w innej pozycji. To jest bramkarz Fabiański. Tu mamy, jak widzicie, z tyłu się tworzą takie o, rysunki, można wam powiedzieć. Rysunki się tworzą. I tu jest kolejne. Mamy Łukasza Fabiańskiego, już Łukaszy Fabiańskich w różnych takach, czy coś tam, coś tam. Tu się układa, tu powinno pewnie być tu i tak. To ja tak nie układam, bo mi się nie chce. Tu jest sam Grzegorz Krychowiak, sam jest, no to muszę jeszcze zobaczyć. I też wychodzi mi o tak, prawie cały jest. Tu jest Krzysztof Mączyński, który jeszcze jest chyba tu. Krzysztof Mączyński jest tutaj.
Bierz mi telefon.
Tutaj jest Robert Lewandowski. Tu jest znowu Mączyński.
No to możesz chyba nie chodzić.
Brakuje tylko mi jednej karty. Tak, moi drodzy, jednej. Patrzcie, to wygląda o tak, ale to jest pomieszane, bo ja tego nie układam oczywiście. Tu mam tylko jednego Błaszczykowskiego. Dobrze. Mamy takie.
Macie jeszcze tak. Ja wam będę to pokazywać. Tu mamy różne jeszcze. Tak samo. O, tu też jest coś, tylko chciałabym was właśnie znaleźć o te najlepsze. To tu jeszcze nie będzie, to będzie na samym końcu. Na samym końcu mamy pokazane coś takiego, nie wiem czy to. Znaczy, o, tu jest Grosicki i Kuba Błaszczykowski. Jest napis różny. Zakończenie. Tu jest zakończenie dla nas, nie zakończenie odcinka. Tu mamy Wojciecha Szczęsnego. Kolejny Wojciech Szczęsny to jest karta chyba gold. Chyba, nie wiem. To jest mega gold. I tu jest taka, o, też chyba mega gold. Tu jest z Jakubem. Tak. Ten album chyba kupowany w Biedronce. Tu macie jak jest na... No tak. Tu macie z tyłu takie Polska i takie jak ich zwyczajne logo jak są. I chyba będziemy kończyli na tym. Siema, do następnego odcinka.